Proszę opowiedzieć o działalności w naszym uniwersytecie.
Generalnie, no, <laughs> jak to pewnie studenci o tym wiedzą, zajmuję się rzeźbą i prowadzę pracownię rzeźby, ale muszę też powiedzieć, że od początku mojej pracy na dzisiejszym wydziale zdarzały mi się również prace administracyjne i do niedawna, do, w ubiegłej kadencji pełniłem jeszcze funkcję prodziekana do spraw studenckich. W tej chwili zajmuję się tylko pracownią rzeźby.
A jakie są najpopularniejsze metody odlewu prac rzeźbiarskich?
Generalnie jest wiele, czy przynajmniej kilka metod odlewania. <clears throat> Najbardziej popularną jest taka, którą posługują się studenci u nas w pracowni i to jest metoda odlewu na formę traconą, formy gipsowe, czyli odlew gipsowy. Ale oczywiście są jeszcze bardzo skomplikowane metody odlewania, a więc metoda na wosk tracony, metoda do odlewania w metalu, w różnych metalach, ale również odlewy wykonywane w cemencie, tak zwany sztuczny kamień. No jest kilka takich.
A która według pana profesora jest metodą najdokładniejszą i najskuteczniejszą?
No, bez wątpienia najdokładniejszą jest metoda odlewu na wosk tracony. <clears throat> To jest bardzo precyzyjna metoda stosowana od wieków. Już nawet rzeźby starożytne były, no, były, byli mistrzami w odlewaniu. Dzisiaj my się tego uczymy. Niektóre odlewnie potrafią odlać koło zębate tylko, ale są takie również, które odlewają pomniki, odlewają bardzo precyzyjne rzeźby.
A gdzie w pobliżu Radomia można poznać i obejrzeć metody rzeźbiarskie?
Myślę, że miejscem, które jest jakby najbliżej i nie tylko najbliżej, jeśli chodzi o geografię, ale również najbliżej, jeśli chodzi o, o zainteresowania rzeźbiarskie, to jest Centrum Rzeźby Polskiej w Orońsku. Jest tam, Orońsko jest wyposażone praktycznie we wszystkie możliwości realizacji prac rzeźbiarskich, w tym również pracownię w odlewnię metali kolorowych i tam na miejscu odlewają panowie rzeźby i z brązu, i z mosiądzu, i prawdopodobnie z aluminium. No w każdym razie ten park, park maszynowy pozwala na realizację rzeźb odlewanych.
A jakie projekty autorskie realizuje pan w chwili obecnej?
No, najkrócej mówiąc, jest to papier, przy czym papier szczególny, bo jest to gazeta, a więc zadrukowany papier. Jest w tym pewna inna filozofia. Niezależnie od tego, że zajmuję się małą formą rzeźbiarską i są to głównie właśnie małe formy odlewane w metalu, plakiety i medale, to no, ostatnio zajmuję się papierem.
Dobrze, to dziękuję bardzo.
Proszę, świetnie.